Witajcie na kanale Kwasogranie. Poranek Kole za sterami Hutnika Kraków. Przed nami mecz z Lechem Poznań 2, z drugim zespołem. Mecz Lecha. Już nie musimy oglądać się na kalendarz, czy mamy mecze sparing, czy mamy mecze pucharowe, czy nie, bo wiadomo, Hutnik Kraków już nie gra w Pucharze Polski. Druga pozycja, zapraszam Was na spotkanie Lech Poznań. No właśnie, w jakim składzie Lech Poznań wyjdzie? Stachowiak, Wolski, Pietrzak, Kukułka, Gurgu, Orzechowski, Ławniczak, Witkowski. Orzechowski był sprawdzany przez Hutnik Kraków, zawodnik, który może w przyszłości trafi do nas, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Tak mówię, obserwujemy kilku zawodników, obserwujemy kilku graczy, którzy do nas trafią i na pewno w styczniu będziecie mogli spodziewać się jakichś transferów do klubu, ale i transferów z klubu. Pewnie zrezygnujemy z kilku graczy. Zawodnicy tacy jak Cywka, wydaje mi się, odejdą z klubu. Zawadzki może też odejść z naszego klubu. No jest kilku zawodników, którym się przyglądamy, którzy no nie dostają tylu szans, ile by pewnie chcieli. Może pójdą na wypożyczenie niektórzy gracze. No, jak to się potoczy, będziemy mieli dopiero świadomość w styczniu i jak przyjdą gracze na wypożyczenia. Może uda się jakiegoś zawodnika z wolnego kontraktu ściągnąć. Tarasow, Sterner, piłka do Głogowskiego, Głogowski, Rakels, Chmiel, Głogowski i myślałem, że powiem mamy 1-0, ale jest rzut rożny, bardzo ładna akcja Rakelsa i Głogowskiego. Urbańczyk, Kowarik próbował podać do napastników Hutnika Kraków. Lech Poznań, na pewno mocna drużyna, na pewno drużyna, która powinna być troszkę wyżej w tabeli, drużyna z potencjałem. Teraz Rakels do Kowarika, ale bardzo, bardzo słabe to podanie Rakelsa, no i niestety Kowarik nie doszedł do tego podania. Teraz Urbańczyk, dobra piłka do Głogowskiego, jest Rakels przymierzył z bliskiej odległości i mamy otwarcie tego wyniku. 1-0 dla Hutnika, 23 minuta.
Tak powinniśmy grać w każdym meczu. Tak powinniśmy grać w każdym meczu. Lech jeszcze nie zaatakował. Oby się to nie wydarzyło w tym spotkaniu. Rakel zdobywa piękną bramkę. No i nie wiem, czy Głogowski nie na stałe zadomowi się w składzie. Tutaj Miechówka miał dobry start sezonu, ale potem troszkę gorsze mecze. No i niestety oddał właśnie Głogowskiemu tutaj miejsce w składzie i teraz Głogowski, Rakels, strzał Rakelsa, Stachowiak tym razem nie musiał interweniować. Chmiel, Urbańczyk strzela. Nie najlepszy strzał Urbańczyka, próbował wziąć odpowiedzialność na swoje barki. Teraz Pacławski, świetna akcja młodego zawodnika, ale na szczęście Marcinkowski wracał i poradził sobie z Pacławskim. Budziński, jest Rakels, no i niestety ta piłka nie znalazła drogi do bramki. Chmiel, Urbańczyk od razu oddaje Tarasowowi, Tarasow, zablokowany strzał, Głogowski, jeszcze Budziński, jest Głogowski. Mógłby strzelać, a nie podawać do Stachowiaka, byłoby to na pewno lepsze, ale liczy się ten strzał. Rakels zablokowany. Piłkarze Lecha robią co mogą. Przez chwilę mieli problemy, żeby wyjść zza połowy. Teraz ruszyli, ale tutaj Wolski, Marcinkowski atakuje, jest Mrowca, który świetnie zasekurował Marcinkowskiego. No i mamy akcję w drugą stronę. Na szczęście dla Lecha Poznań sędzia przerywa spotkanie. Statystyki mówią nam wszystko. 7 strzałów, Lech 0. Oceny naszych graczy bardzo dobre. Głogowski, tak jak mówiłem, Głogowski na ten moment wyróżniająca się postać. Ale no, ta ocena powinna być niższa, ponieważ tam miał jedną setkę, zamiast podawać do bramkarza mógł strzelać i wtedy byśmy mieli prowadzenie 2-0 i troszkę więcej swobody w graniu. Lech Poznań, dobrze zawodnicy Hutnika przyblokowali tą akcję. Głogowski, jeszcze będzie rozciągnięcie do Chmiela, Chmiel.
Aj, uciekł teraz zawodnik Lecha. Jeszcze była szansa. Lech trafia w słupek. Tutaj dużo szczęścia teraz mieli piłkarze Hutnika. Mogliśmy po tym jednym strzale zawodnika Lecha stracić prowadzenie w tym meczu. Chmiel, świetnie sobie radzi Chmiel, Głogowski, jest Urbańczyk, Budziński, no i tutaj zbyt długo holował tą piłkę, nie wiedział, co zrobić, także jeden z zawodników nie wychodził za sekuracją, czekała. Dobrze, Tarasow z Mrowcą asekurują tą akcję. Chmiel, prawa strona, 67 minuta. Piłka do Rakelsa, Rakels ma sporo miejsca, jest Budziński, mamy 2-0. 70 minuta, mamy 2-0, Budziński zejdzie, w jego miejsce Kort, Drachalsa, Chmiela, tutaj możemy Chmielowi zagrać i Czarnkowski zagra za Rakelsa. Niech dostaje minuty, niech buduje swoją markę, niech pokaże w końcu, że warto było ściągnąć go do klubu. Dobrze, Tarasow. Teraz piłka do przodu. Drachal sporo sił, dopiero wszedł na boisko. Drachal musi pomyśleć, faulowany. Na szczęście nie ma kontuzji. Głogowski Miechówka, Głogowski zostaje. Piłka do Mrowcy, Mrowca.
No dobra, może rzeczywiście Głogowskiego zmienimy. Wejdzie Miechówka i Czajkowski za i Hojo Kowalski. A już limit zmian niestety. 2-0. Frontczak, dobra interwencja naszego bramkarza, szybkie wznowienie. Kort, w końcu akcja Korta, jest Miechówka, Drachal, piłkarze Hutnika Kraków przesuwają się pod bramkę, Kort traci piłkę, no i niestety 89. minuta. Frontczak i koniec meczu. Hutnik, Lech, drugi zespół Lecha przegrywa w Krakowie 2-0. Statystyki no troszkę po tej drugiej połowie się polepszyły. Kowarik, Rakels, bardzo dobry mecz, Budziński, Głogowski, tak jak mówiłem, Urbańczyk, świetne spotkanie, reszta dawała radę, ale jednak nie zostali tak wysoko ocenieni, choć w moich oczach zagrali bardzo poprawne spotkanie. 2-0, 2-0 i mecz z Kaliszem. Mecz z Kaliszem nas czeka. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie zrobić to jeszcze w tym okienku. Zobaczmy, co tu się dzieje. Hajda, Łysiak. Zobaczmy na Hajda. Hajda wygląda obiecująco. Podpisz kontrakt. Łysiak wygląda obiecująco. Odrzuć ten i odrzuć. Nie mamy wystarczająco środków. Okej, nie mamy wystarczająco środków, żeby zrealizować kontrakt. To ciekawe, biuro 25 tysięcy. No dobra. Dzień meczowy. Zobaczmy w takim razie, jak wyglądają nasi zawodnicy pozyskani. Kółka juniorów.
Kikolski, Skrobański i jest Hajda. Hajda wygląda konkretnie. Hajda wygląda konkretnie. Może się okazać, że trafi, że zostanie przeniesiony do drużyny seniorów, ale może jeszcze nie teraz. Może jeszcze chwilkę poczekamy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało później. Dzień meczowy z Hutnikiem Kalisz. Z Hutnikiem Kalisz, z KKS Kalisz, z Hutnikiem. Pierwsze miejsce KKS Kalisz, drugie, piąte miejsce Hutnika. No to jest bardzo ważny mecz. Gramy z liderem. Musimy wygrać, żeby gdzieś się tam zbliżyć do lidera. 24 punkty będziemy mieli. Reszta zawodników, reszta drużyn już rozgrywała swoje spotkania, więc tutaj no otwarta piłka. Musimy zwyciężyć, musimy wygrać. Zapraszam Was na spotkanie ligowe. No to mnie zastanawia właśnie te komentarze naszej drużyny. Zastanawiamy się, sami grają, jak grają, jakby tutaj Bednarski, Bialczyk, Krakowiak na bramce, Wysokiński, dobrze. KKS Kalisz, mocna drużyna. Czy podołamy? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak, że uda nam się sprostać temu zadaniu i że wygramy w tym spotkaniu. Piłka zagrana niefortunnie do zawodnika KKS Kalisz. Sobol gra tutaj, były zawodnik Wisły Kraków, który tam jednak nie przedostał się do gry w pierwszej drużynie. A i pamiętajmy, że wcześniej występował w Lechu Poznań i tak samo tam nie zrobił zawrotnej kariery. Kowarik faulowany, Mrowca. Musimy troszkę więcej spokoju złapać w naszej grze. Budziński. Budzik powinien to uczynić. Teraz szybka piłka do Rakelsa. Rakels i mamy rzut rożny. Dużo mądrości, spokoju w grze Rakelsa. Dośrodkowanie. Aj, było groźnie. Wygraliśmy tą przebitkę. Strzał jeszcze oddany przez Budzińskiego, ale Krakowiak bez większych problemów radzi sobie z tą piłką. Gęsior.
Gordillos jednak nie najlepiej rozegrał tą piłkę. Urbańczyk, mamy futbolówkę po naszej stronie. Teraz za daleko sobie Urbańczyk wypuścił piłkę, ale aj, wydawało się, że jeszcze uratuje tą piłkę. Teraz musimy wracać. Gęsior, Gordillo Gęsior, tutaj jeden z zawodników KKS Kalisz wchodzi dobrze. Marcinkowski zastawił się, Kowarik w końcu może pokazać się z dobrej strony, wypuszcza Rakelsa, świetna piłka do Rakelsa, Rakels, Rakels i mamy obroniony strzał przez Krakowiaka. 28 minuta, 0-0. Chmiel, kolejna piłka do Rakelsa. Głogowski, Głogowski, Budziński, Rakels na spalonym. Sporo się dzieje w tym spotkaniu. Mocna drużyna. Głogowski próbował do Budzińskiego zagrać, jednak Kalisz przejmuje tą piłkę. Gordillo. Świetnie Sobol poszedł na obieg, dostarczy tutaj piłkę swojemu koledze z drużyny. Nie, jednak próbował strzelać, ale Frontczak popisał się paradą. Kowarik, jeden z niższych zawodników na boisku główkuje skutecznie. Niestety przerwa na stadionie Kalisza. Statystyki, przewaga Kalisza. Bardzo słabe statystyki naszej drużyny, ofensywa nie istnieje. Nie stwarzamy sobie sytuacji. Jedna sytuacja Rakelsa obroniona przez Krakowiaka to za mało, żeby pokonać drużynę z Kalisza. Musimy być bardziej zdeterminowani w tej grze. Bednarski. Sterner, Głogowski do Chmiela, Chmiel, jest Rakels, Chmiel do środka, do Rakelsa, Rakels, Rakels, Rakels jeszcze próbuje.
To nie jest jego dzień. Druga okazja na zdobycie bramki. No nie powiem, że stuprocentowa, bo był jeszcze bramkarz, ale świetnie poradził sobie z obrońcami, świetnie poradził sobie z zawodnikami Kalisza. Teraz Głogowski, poprzeczka, wyskakuje jeszcze jeden z zawodników. To był chyba obrońca Hutnika Kraków. Próbował zaatakować jeszcze główką, ale tutaj nie przejął tej piłki. Teraz musimy wracać, bo Kalisz wychodzi z kontrą. Na chwilę udało się tą akcję zatrzymać. Musimy ustawić szyki obronne. Tutaj może się dużo zadziać. Dobrze, Tarasow, piłka do przodu. Tarasow, błąd naszego obrońcy może nas sporo kosztować, ale też Kalisz nie potrafi wykorzystać tej okazji. Budziński, piłka do Rakelsa, Rakels schodzi do środka, Rakels, to jest jego drugi, trzeci sprint w tym meczu, traci siły, nie może tutaj poradzić sobie z obrońcami Kaliszu. Dzisiaj lepsi od Rakelsa, ale naprawdę bardzo dobre spotkanie naszego zawodnika. Oprócz tego, że nie może pokonać bramkarza KKS Kalisz, to ten mecz prowadzi bardzo dobrze. Teraz Rakels, kolejna próba, tym razem Głogowskiego, spełzła na niczym. Będą zmiany w drużynie. Budziński zejdzie, wejdzie Kort, wejdzie Miechówka. Zastanawiam się nad Chmielem Trachalem, zostają, Czarnowski zostaje jeszcze chwilkę na boisku. Kowarik, piłka do Miechówki właśnie, Miechówka, Urbańczyk, tutaj problemy z wyprowadzeniem tej piłki, z przejęciem, z dobrym podaniem. Miechówka. Dużo ma sił Miechówka, więc jest naszym takim satelitą. Teraz lata wokół zawodników KKS Kalisz, próbując przejąć tą piłkę. Nie udaje się ta sztuka. Frączczak i tracimy bramkę w 83 minucie na własne życzenie. Mogliśmy przerwać wcześniej tę akcję. Głogowski, Kort jak najbardziej. Szkoda, Gordillo zdobywa gola. Szkoda tej bramki. No, byliśmy, wydaje się, że drużyną lepszą, ale tracimy bramkę. Tracimy bramkę. Mało czasu zostało do końca. 87 minuta, można powiedzieć, że jedna akcja. Teraz, żeby tylko nie zepsuć. Piłka do Rakelsa, Rakels do Korta, Kort. Wychodzimy z tym atakiem, jest Chmiel, 90 minuta, Chmiel, Chmiel pod pole karne, Chmiel. No i niestety, piłka za boiskiem, przegrywamy z KKS Kalisz na własne życzenie 1-0.
Bardzo wyrównane spotkanie, wywiad pomeczowy jak najbardziej przyda się naszym zawodnikom. Musimy ich trochę podciągnąć na duchu. Mecz ze Stalową Wolą w kolejnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Hajda, Szymon Hajda, nie wiem, czy nie weźmiemy go do składu. Chyba tak zrobimy, zobaczymy, jak będzie się spisywał. Chyba tak zrobimy, wprowadzimy go do składu. Myślę, że tutaj przeniesiemy go do drużyny, zobaczymy, jak on wygląda. Prawa strona, środek. No i teraz Czarnowski, Kort, Miechówka, Hojo, Kowalski, Zawadzki. Może jest teraz tym piłkarzem troszkę pokrzywdzonym, ale może dostanie okazję za Miechówkę w kolejnym spotkaniu. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Jeszcze widziałbym na ławce rezerwowych Sezonienko zamiast Czarnowskiego. Czarnowski ogólnie wydawało mi się, że będzie wzmocnieniem, ale chyba to nie jest transfer, który wyjdzie na plus drużynie. Zachęcam Was do oglądania, zachęcam Was do komentowania. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Hajda, jestem pod wrażeniem, mam nadzieję, że to będzie kolejny młody, utalentowany piłkarz. Dziękuję Wam za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.